Witajcie kochani, jesteśmy właśnie na stadionie miejskim w Lublinie, na stadionie Speedcar Motor Lublin. Przedstawimy Wam krótką fotorelację oraz wideo z tego, co się dzieje obecnie na lubelskim stadionie, jak trwają prace. Jest ze mną Sylwia
Cześć.
oraz Patrycja, redakcja Speedway Info na żywo. Lecimy. Pokażemy teraz park maszyn, co się dzieje obecnie. A obecnie trwa rozbudowa parku maszyn. Jak widać, trwa poszerzanie. Idziemy głębiej. Zobaczymy, co dalej.
Z tamtej strony.
Przejdziemy. Krótko pokażemy, że trwają obecnie jeszcze prace na lubelskim torze, jak i w parku. Miejmy nadzieję, że ekipa zdąży przed rozpoczęciem sezonu. Szybko się z tym uwiną i niedługo nasze kochane koziołki wyjadą na tor po raz pierwszy. Na razie pogoda, jak widać, w Lublinie średnio pochmurno.
Średnio.
Tak właśnie wygląda poszerzanie parku. Trochę nam się park zmieni, lubelski. Miejmy nadzieję, że na korzyść.
No raczej.
Idziemy dalej. Zajdziemy teraz na tor. Pokażemy Wam, jak wygląda nawierzchnia lubelskiego toru obecnie, na dzień dzisiejszy. Miejmy nadzieję, że niedługo żużlowcy jutro bądź pojutrze pogoda się troszeczkę może poprawi i może wyjadą.
Jutro. Jutro, żeby pojadą.
Mamy tutaj Grzesia, który odpowiada po części za lubelski tor.
Za co? W życiu?
No jak to w życiu, Grzesiu?
Za tylko za walce odpowiadam i traktory płynące się.
Ale jednak. Dobra, lecimy dalej. Tak właśnie wygląda, kochani, obecnie nawierzchnia lubelskiego toru. Trochę grząska, gdyż w Lublinie popaduje. W nocy, czasami w dzień. Jest grząsko, jak widać. Ale
Ale lepiej niż w niedzielę.
lepiej niż to wygląda, na pewno niż w niedzielę to wyglądało, bo w niedzielę to było strasznie. Przejdziemy się wokół toru, toru. Pokażemy Wam, że również na trybunach też trwają prace, które mają na celu przygotować stadion do startów P G Ekstraligi.
Został zrobiony nowy krawężnik, którym właśnie teraz kroczymy. Pomagają też ludzie, którzy wybierają, kibice lubelscy, którzy wybierają kamienie e, z toru. Bez naszych lubelskich kibiców myślę, że nie byłoby to możliwe. W końcu mamy najlepszych kibiców w Polsce.
Już nie raz to było pokazane.
Dokładnie tak. Miejmy nadzieję, że udowodnimy to w tym sezonie w P G E Ekstralidze, że nieraz jeszcze zaskoczymy zarówno my, jak i nasi zawodnicy.
I zawodnicy.
Stojąc tutaj na torze, chcielibyśmy bardzo serdecznie pozdrowić Grzesia Zengotę. Wracaj nam, chłopie, do zdrowia, do składu. Dużo, jak to się mówi, rehabilitacji, wysiłku Grzesio musi włożyć, żeby wrócić jak najszybciej na tor. Trzymamy za ciebie kciuki, nasz lubelski koziołku. Jesteśmy z tobą. Wracaj nam do zdrówka. Trzymaj się tam cieplutko i wracaj do rywalizacji.
Pierwszy mecz u nas.
Pierwszy mecz z Grudziądzem. Miejmy nadzieję, że wygrany przez... E, innej opcji nie ma, dokładnie tak.
Innej opcji nie ma.
Miejmy nadzieję, że wygrany, ale co się wydarzy, tor zweryfikuje. Wszystko.
Tak można powiedzieć, że na naszym torze dzieją się cuda.
Zgadza się, zgadza się, ale skład mamy wyrównany. Każdy nas spisuje na straty, ale jeszcze
Moim zdaniem trochę niesłusznie, no ale...
ech, opinie ekspertów się nie liczą. Chłopaki dadzą z siebie wszystko i pokażą moc na swoim torze oraz wyjazdowych torach. Tak właśnie wygląda nawierzchnia, jak widzicie, kochani. Dużo kamieni. Jest grząska, sypka. Tor jest w tym momencie zbronowany. I pomału przejdziemy się dookoła, żeby wam pokazać, jak to wszystko wygląda. Dmuchańce już są zawieszone na swoim miejscu. Paloty wiszą. Miejmy nadzieję, że niedługo się napompują
Jutro.
i zawarczą w końcu motory.
Jak będzie pogoda, to już jutro napompuję.
Kibice przyjdą na stadion, bo są głodni żużla, spragnieni.
Idziemy sobie pomalutku, kroczymy z Sylwią.
Ale naprawdę ładnie zrobili ten tor, poszerzyli.
Jest poszerzony na łukach troszeczkę, tak nam się przynajmniej wydaje, nasz stadion.
Chyba, że to taki efekt tylko.
Mamy tutaj przed nami kolejnych kibiców, którzy zbierają kamienie z toru, co widać na filmiku. Zaraz zapytamy, co... Zaraz zapytamy kibiców, co sądzą o naszym lubelskim torze. Relacja na żywo Speedway Info zawsze na posterunku. Właśnie widzimy Madzię, która tam kroczy, wybiera kamienie. Kamila. Witaj, Kamil. Siemanko. Tu właśnie mamy kamienie, które są wybierane z toru. Madzieńko, powiedz nam,
Nie podchodź blisko. <laughs>
powiedz nam, czy dużo wysiłku kosztuje taka praca na torze przez kibiców?
Nie widać? Bardzo dużo. Ale nas tu jest trzy osoby. Na tyle tysięcy kibiców. Wstyd!
Oj, oj, no wiadomo, pracują, ale miejmy nadzieję, że może zbierze się większa grupa i pomoże.
Miejmy nadzieję. Zapraszamy.
Zapraszamy kibiców, pomóżcie, wspierajcie nasze koziołki, bo zasługują na to. Pięknie wywalczony awans. Teraz Ekstraliga w dobrym stylu i wykonaniu.
Dokładnie. Więcej osób nam tu trzeba.
Lubelscy kibice potrafią.
Szkoda, że nas tak mało. Tych prawdziwych. Ale zaraz tutaj panią Patrycję, zaraz damy wiadereczko.
Leci. <laughs> Pomożemy, pomożemy!
No, nie ma problemu, z chęcią.
Idziemy dalej. Zobaczymy, co dalej na naszym obiekcie się dzieje.
O, tu trawę układają.
Tam widzimy w dalekiej perspektywie panowie też pracują.
No, trawę układają.
Układają murawę. Zejdziemy z toru może, żeby nie chodzić po troszeczkę grząskiej nawierzchni, żeby nam łatwiej było kamerować. Panowie dokładają trawnik, gdyż został on troszeczkę naruszony podczas prac, jakie trwały na torze.
Zostało też zrobione nowe oświetlenie, wymienione na mocniejsze, po to, by kibice mogli cieszyć się żużlem przy Jupiterach. Bo wiadomo, Ekstraliga najlepiej smakuje raczej bardziej wieczorową, wieczorową, wieczorową porą.
Wieczorem lepiej się to ogląda.
Więcej kibiców lubelskich będzie mogło dotrzeć na, na stadiony, gdyż prawie wszystkie nasze mecze będą odbywały się w piątek, co nie jest korzystnym.
Jaki jest klimat. Ale pierwszy chyba jedziemy w niedzielę.
Pierwszy jeździmy w niedzielę, to fakt.
I to o dziewiętnastej.
I to o dziewiętnastej, więc bardzo serdecznie wszystkich kibiców zapraszamy, zarówno lubelskich, jak i przyjezdnych z G K M Grudziądz. Zapraszamy Was serdecznie na lubelski tor, na moc emocji, jakie przed nami, które nas czekają. Mam nadzieję, że przyjedzie Was liczna ekipa i pokażemy, jak się kibicuje, jak, jak, jacy jesteśmy gościnni na lubelskim torze, zarówno zawodnicy, jak i kibice. Będziemy się fajnie, świetnie bawić. I wygra oczywiście lepszy, bo to jest początek sezonu i yy, nie każdy jeszcze będzie na sto procent wjeżdżony yy, we wszystko, wiadomo. Będzie miało duże znaczenie sprzęt, jak i prace, które po-, poczynią wa-, yy, zawodnicy w swoich teamach przy motorach, ale wiele, wiele innych czynników, które składają się yy, na to, by osiągnąć yy, efekt. Wiadomo, jako my, że jesteśmy z Lublina, kibicujemy naszemu kochanemu motorkowi, liczymy na zwycięstwo, na dwa meczowe punkty.
Ale i tak wygra lepszy.
Wygra lepszy tor, zweryfikuje wszystko. Tutaj panowie układają trawkę. Jak widać, pracują bardzo intensywnie. Prace posuwają się do przodu. Cały czas trwa również poszerzanie drugiej części łuku, gdzie ma stanąć trybuna.
Mobilna.
mobilna, która ma być ustawiana na każdy mecz. Ma też, ma też powstać tam telebim.
No jak oni będą tego będą wprowadzać sobie?
E, Jak to będzie wszystko wyglądało, to dowiemy się już wkrótce na rozpoczęciu sezonu. Na razie panowie bardzo mocno pracują nad tym, żeby wszystko dograć na ostatni guzik, zapiąć to wszystko, żeby to jakoś to wyglądało. Nie będziemy podchodzić bliżej, bo trwają roboty, żeby tu panom też nie przeszkadzać zbytnio. Tak to w tym momencie wygląda na lubelskim obiekcie. Już niedługo, bo zostało nam bardzo niewiele do pierwszego meczu. Pogoda musi dopisać siódmego, bo pierwszy mecz jedziemy siódmego w niedzielę. Cały stadion zapełni się kibicami. Idziemy dalej po torze. Zwiedzamy go.
Jak statek jak, jak, jak się tutaj stoi, to faktycznie szeroki.
Jest szerzej. Troszeczkę tor został e, powiększony. Troszeczkę bandy zostały e, podniesione do góry. E, zniknęły też lubelskie kraty, e, które przez wielu e, zawodników e, były dostrzegane. Powstała również siatka okalająca tor z tyłu, za bandą. I prace na torze trwają. Co dalej z treningiem, to może nam lubelski trener Maciej Kuciapa powie, kiedy, albo klub ogłosi, kiedy odbędzie się ten pierwszy trening.
Czy planowo to powinien być jutro?
E, chyba nawet mamy Maćka na torze, o ile się nie mylę. To może podejdziemy e, i Sylwia spróbuje może wydobyć coś od naszego trenera.
Zadam to pytanie, zadam to pytanie, które zadaje każdy kibic. Ostatni.
Na to oczekujemy, że trener nam udzieli jakichś bliższych informacji odnośnie kiedy trening, jak to wszystko, o której i jak to wszystko będzie wyglądało.
Właśnie, o której?
Właśnie staramy się dogonić trenera Maćka i zaraz wszystko się rozstrzygnie.
I być może się dowiem, kiedy zobaczymy na pierwszym treningu chłopaków.
I kto przyjedzie na trening, czy wszyscy krajowi zawodnicy, oczywiście oprócz Grzesia, którego pozdrawiamy, zagraniczni zawodnicy. Zaraz złapiemy trenera, który jest tuż, tuż przed nami.
Czy
Dobra, mało się rozróżniają.
Zaraz dogonimy trenera.
E, mają jeszcze ludzie dobić, zobaczymy, może przyjdą.
Nie, to niektóre są nie...
Teraz możecie zobaczyć, jak trener lubelskiej ekipy pracuje na torze.
Ale to może nie filmujmy tego.
Filmujmy, filmujmy. Trenerze, kiedy pierwszy trening? Kiedy kibice będą mogli się cieszyć w końcu
W przyszłym tygodniu mam taką nadzieję, że nam pogoda pozwoli.
Speedwayem?
Dużo zależy od tamtych panów, co z tyłu kończą wjazd.
Też.
I pogoda to jest druga sprawa.
I pogoda, no przede wszystkim pogoda, to jest najważniejsze. W tamtym tygodniu tego nie mogliśmy zrobić, wiadomo jaka była pogoda, prawda?
No to znamy już odpowiedź. Wiemy, że to w tym tygodniu nie nastąpi, bo pogoda jest jak jest, jaka jest w tym momencie.
Zapraszamy dziewczyny do pomocy.
Czyli czekamy na pierwszy trening do przyszłego tygodnia.
Do przyszłego tygodnia.
Trener udzielił nam jednoznacznej odpowiedzi, że trening będzie dopiero odbędzie się w przyszłym tygodniu. Trudno się mówi, ale czekamy z niecierpliwością na pierwszy trening, na wyjazd. Liczymy też na pogodę, że się poprawi i chłopaki wyjadą. I pokrótce kończymy naszą relację z lubelskiego owalu. Trzymajcie się cieplutko. Usłyszycie nas już wkrótce na pierwszym treningu, który zostanie ogłoszony przez klub, trenera. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć. Cześć Wam.
Pa, pa.